Czy kredyt ulega umorzeniu z chwilą śmierci kredytobiorcy? Generalnie nie. Natomiast trzeba rozważyć kilka sytuacji dotyczących różnych kredytów. Jeżeli mówimy o kredycie gotówkowym, to kredyt ten wraz z ogółem spadku przechodzi na spadkobierców. Jeżeli jest testament, wiadomo, spadkobierca testamentowy dziedziczy ogół składników majątku, czyli aktywa i pasywa, a te pasywa to jest między innymi właśnie taki kredyt. I jeśli nie ma testamentu, wtedy są to spadkobiercy ustawowi. Jeżeli chodzi o kredyt gotówkowy, jeżeli ten kredyt jest przeważającą częścią spadku, czyli nie ma aktywów albo są aktywa bardzo niewielkie, a pasywa w postaci kredytu są duże, zawsze można ten spadek odrzucić. Takie oświadczenie można złożyć przed sądem albo przed notariuszem. Natomiast jeżeli mówimy o kredycie hipotecznym, to tu sytuacja dotyczy też nieruchomości, bo kredyt hipoteczny to jest kredyt na zakup naj-, najczęściej nieruchomości, który jest zabezpieczony na hipotece tej nieruchomości. W takim wypadku odrzucenie spadku raczej w grę nie będzie wchodzić, gdyż majątek aktywny spadku jest zbyt duży, te składniki są po prostu zbyt wartościowe. W takim wypadku kredyt będzie spłacany po przyjęciu spadku przez spadkobierców. Najczęściej wygląda tak, że po stwierdzeniu nabycia spadku spadkobiercy zgłaszają się z tytułem, na podstawie którego dziedziczą, czyli z postanowieniem sądu albo z aktem poświadczenia dziedziczenia do banku i tam podpisywany jest dokument w postaci porozumienia lub aneksu, na podstawie którego spadkobiercy stają się niejako nowymi kredytobiorcami i kontynuują spłacanie tej części, która pozostała kredytu do spłaty. Więc jeśli masz sytuację, w której odziedziczyłeś w spadku również kredyt, czy to gotówkowy, czy też hipoteczny i nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, zapraszam do kontaktu, chętnie pomożemy rozwikłać wszelkie zawiłości.